Noc pochłonęła miasto, gdy wsiadłeś do taksówki. Droga nagle skręciła w nieznane, a ty, uwięziony w mroku, poczułeś narastający chłód. Zostawiony sam w ponurym lesie, bez telefonu, z bijącym sercem dostrzegasz nikłe światło. Czy to nadzieja, czy pułapka? Światło prowadzi do starej, zrujnowanej chaty. W środku, w przerażającej wizji, stajesz się świadkiem własnej, brutalnej śmierci z rąk tajemniczej postaci. Lecz to dopiero początek. Obok ciebie pojawia się obca osoba. Aby ocalić siebie, musisz ją zabić. W sposób okrutniejszy niż ten, który właśnie widziałeś. Wtem za twoimi plecami pojawia się najdroższa ci osoba, związana i zakneblowana. Jeśli zabijesz obcego, ona zginie na twoich oczach w jeszcze straszliwszy sposób. Możesz też oddać się w ręce postaci w kapturze, ratując bliską osobę, lecz skazując ją na wieczne cierpienie, widząc twój ból. W tym mrocznym scenariuszu, gdzie granice moralności zacierają się, a każda decyzja niesie ze sobą niewyobrażalną cenę, co wybierzesz? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach i subskrybuj kanał. Zastanów się, jak daleko posunąłbyś się, by przetrwać i czy twoje sumienie pozwoliłoby ci spać spokojnie.